Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich przybyłych gości z miasta na naszej wsi.
Jesteśmy w Wieliszewie na pierwszym wiejskim pikniku Małolepszym. Jest wiejski, jest mały, jest lepszy.
Serwujemy ciasta, kiełbaski, kawę i herbatę i występuje Heniek Małolepszy.
Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki ruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych sto? Mnie nie zależy, no bądźmy szczerzy, grunt by jakoś szło, już taki jestem, zimny drań. Dobrze, dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mnie wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań. Ej!
Motywem przewodnim dzisiejszego pikniku jest międzywojenna Warszawa, czyli stroje, tak jak widać, panie w sukienkach, panowie w koszulach.
Feleks Dankiewicz był chłopak morowy, przyjechał na urlop sześciotygodniowy. Tarara, tarira, ojra, śmielej, tarira, ojra, tarira.
Dobra pogoda, muzyka z epoki, a przede wszystkim konkursy i bardzo atrakcyjne nagrody. To gwarancja naprawdę udanej zabawy. I rzeczywiście pierwszy wiejski piknik Małolepszy w Wieliszewie do takich wyjątkowych imprez należy. To kolejne wydarzenie zorganizowane przez lokalne organizacje na rzecz mieszkańców naszego powiatu, które wspiera Powiat Legionowski.
Wprawdzie blakie i choć na Pragę, też grube lanie, melodik też.